Hej, cześć, siemanko, ja jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. E, W ostatnich odcinkach, no, działo się dużo, a w dzisiejszym odcinku e, przejdziemy przez kolejne e, śnieżne tereny, bo z tego co pamiętam, e, sz- przeszliśmy właśnie przez ostatni śnieżny teren, e, przesz- weszliśmy do domu i wyszliśmy ze stacji, w której uratowaliśmy dzieciaka. I właśnie nie jestem pewien, czy to nie jest ta kobieta, co tu chodzi z tym dzieckiem, albo nie wiem, bo widzę, że ma Sparta z tyłu na plecach, to chyba ktoś ze Sparty jest, no ale nie, nie jestem pewien, także zapraszam do oglądania i teraz będziemy mieli krótkie wspominki, raczej wspominkę, notkę, którą Artiom zapisał.
I went up again to the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow. I was warned in Whole Station about a new squad of Nazi Rangers on the surface. But I meant to fulfill the last wish of the dead commander and send his message to Polis.
No i witam was w tym samym miejscu, gdzie stanęliśmy ostatnio. Choć to nie jestem pewien, czy to było tutaj. No tak, bo tutaj, tutaj ich, ich załatwiliśmy. No teraz musimy się udać na dach. Tutaj widziałem jednego typa.
Shit! Is the second shift coming or what? Chill to the bone. The filter's almost done for, too. My watch shows us at least ten more minutes. <sighs> I wish it were sooner. This place gives me the shivers.
Tam sobie niech gada. A tu my coś mamy. Coś mamy. Mamy nóż i filtr. Włazimy oczywiście z bronią pneumatyczną, bo jest, jest najcichsza. I fajnie, fajnie się z nią, fajnie się z nią chodzi. Dobra, tutaj omijamy tego gościa. Tu mamy kolejnego gościa. I teraz musimy wejść na dach, bo okazało się, że to, czego my potrzebujemy, znajduje się na dachu. Tutaj mamy demona. I ja tego tutaj nie widzę w sumie, ale nie wiem, gdzie to jest dokładnie. A tutaj mamy jakiegoś gościa, tego załatwimy. A dobra, bo to jest ten gościu, dobra, to nie, jednak nie. Dobra, poogłuszamy ich. Żeby było bezkrwawo. Bez, po-, bez ponoszenia śmiertelnych ofiar. I chciałbym znaleźć to miejsce, w którym mamy włożyć tą kasetę. I ja wiem, gdzie jest to miejsce, tylko nie wiem, czy... Nie wiem, czy da się wejść tędy tam na to miejsce. Bo jednak wydaje mi się, że tędy, co my teraz przyszliśmy,
Hey, what the hell was that?
też możemy wejść tam na górę. Dobra, bo tutaj, tutaj było to wejście? A nie, to z drugiej strony, dobra, to nieważne. Tędy trzeba było wejść.
Something is definitely off here.
Dobra, no, gościu nas usłyszał.
No dobra. Chyba nas nie widział. Dobra, tam jest ten... Tam jest ten cały właśnie demon. O, tam jest właśnie, widzicie? Z tamtej strony właśnie jest to, czego my potrzebujemy, czyli właśnie to całe, cała wieża z tym... O, to są linki porobione. Dobrze zauważyłem. Raczej, no, spróbuję się nie, nie, w, nie w jakąś nie, nie wejść, ale... Dobra, tędy, tędy już chyba da się wejść tam. Mam nadzieję, że ten demon odleci, bo mi się nie chce z nim strzelać. Dobra, wypierdalaj. Dobra, i jesteśmy. Okazało się, że tędy możemy też wejść, bo to jest ten... E, koparka, która była w poprzednim odcinku. No gdzieś miałem wejść po drabinie, a ja na to nie wpadłem, no i trudno się mówi. Więc no...
Police. Children here. If you're receiving this, it means that our station has been overrun by mutants. And whoever is relaying the message is the last survivor of the valiant men covering the evacuation. You must demolish the tunnels. The airlock won't last long. This is Commander Maxim Komarov. Over and out.
No i jak mogliśmy usłyszeć właśnie... Yy, właśnie jesteśmy jednym z yy, ostatnich ocalałych żołnierzy i możemy się poszczycić tym, że... Yy, o Jezu, ciekawe czy jak wejdę w tą tego, to coś się stanie. Widzę, że tu są pułapki, w sensie widzę, że są uzbrojone, ale... Czy mogę po... O, mogę je zniszczyć jedną przynajmniej. Nie mogę podnieść, ale możemy je zniszczyć. Dobra, teraz jest bezpiecznie, znaczy powinno być bezpiecznie. I mamy notatkę na tym etapie. O, drugą, którą poprzednio nie mogłem znaleźć. Także zatrzymajcie sobie filmik i poczytajcie, ja ruszam dalej. Znajdę tutaj coś jeszcze, jak nie, to po prostu idę dalej teraz, no bo ja nie widzę. Nie widzę tu nic innego, jak pójść po prostu dalej. Ten demon tak będzie stał tutaj? Mogę do niego strzelić, no ale jednak mi nic złego nie zrobił. Dobra, schodzimy tutaj, gdzie mieliśmy być ostatnio. I teraz tutaj mamy zejście na dół. Z tamtej strony też było zejście na dół, więc tutaj nie ma różnicy chyba, którymi, którędy zejdziemy. Weźmiemy sobie to oczywiście. Idziemy na kucaku. I tutaj są drzwi właśnie. I z tymi drzwiami są ludzie. O Jezu, pójdziemy tutaj, o. Nie zauważyli nas, no i dobrze w sumie.
Dobra. Jest, jest, no jest dobrze, no. Nie wiem jak ja mam przejść konik na zewnątrz, ale no dobra. Może tam jakoś dałoby się spaść. No chyba tutaj nic nie znajdę. Bo notatki tak mam wszystkie. Chciałbym stąd wyjść w końcu.
Deprivation was space checks.
Tutaj mamy żołnierza, ale on patrzy się w tą stronę i tutaj też mamy kolejnego żołnierza, który idzie w naszą stronę. Broń, szkoda, że no staram się robić to bez ofiar, bo wpadłbym tu z kałachem i wszystkich porozstrzelał po prostu.
Damn those lights.
No nie po to mam te bronie, no ale jednak no chcę zrobić to bezkrwawo. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy. No i idź sobie stąd, gościu. Dobra, sobie idzie stąd w pizdu. Tutaj mam jednego? Nie, mam dwóch. Dobra, pójdziemy za tym, zobaczymy, czy coś się stanie. Jakby tutaj... Jakby tutaj przebiec? Może z tamtej strony jakoś. Dobra, wejdę tutaj może na górę i sprawdzę. Tutaj chyba się możemy wrócić. Tak, możemy się chyba wrócić nawet, dobra. Jakoś górą pójdę może. Ale nie wiem, zobaczę. Może jakoś tędy tutaj można spaść i sobie krzywdy nie zrobić. Choć widzę, że się nie da. Jak spadnę, to się zabiję. Właśnie, oni właśnie tędy są... Właśnie mogą wyjść. No się chyba nie da inaczej do nich podejść, tam zejść w sensie jakąś się od dołu. A czekajcie, to co jest, kurde? Dobra, pójdę tędy. Pójdę tą, tą drugą możliwą e, możliwym przejściem. Co tu jest gościu? Skąd on się tu wziął? E, to jest troszkę dziwne, bo tutaj nikogo nie było, a jednak ktoś się pojawił. Plus do tego, a bo on chyba stąd przyszedł. Tak, to jest ten ziomek, który stąd przyszedł. Ale jednak nie, nie wskrzesił alarmu, plus yy, no nie wiem jak to jest, że mogę raz powalić takich grubasów, a raz nie. Dobra, gdzie jesteśmy już tutaj na dole. Nie zauważył nas.
What the? Seems like someone seems like somebody actually.
Hmm, no i to jest chyba jedyne przejście, bo nie wiem w sumie jak tam przejść. Odpaliliśmy tą e, kasetę.
Sleep deprivation does bad
Może po prostu ja się przebiegnę, żeby nie, po prostu nie robić tego bezkrwawo, no bo jednak... No jednak nie widzę innej opcji, chyba że jakoś tutaj przejdę teraz.
things. I should go and check.
Oj, dało się tak może przejść, no i... Pogers. No i udało nam się przejść bezkrwawo, taktycznie jakoś. Trzy te demony. O, tam ekipa biegnę, to nie wiem, raczej się schowam. Może się zaczął strzelać z nimi. Bo mnie raczej nie... A, czyli oni poszli na patrol, czyli no kurde, jestem w troszkę słabej sytuacji. Co to jest? Rzucili gra... Rzucili granat. Dobra, wykorzystamy to, że... O Jezu, oni są na mnie wcelowani. To... Jezu, Q chciałem, apteczkę. No kurwa dziwki. Dobra, przebiegniemy się, nie wiem gdzie mam biec. Chyba tędy. Chyba tutaj. Mamy przebiec. Dobra, sprawdzę, sprawdzę czy to tutaj mamy przebiec. Bo jednak mam ten dziennik, który z którego... Tak, dobra, to tutaj jest, dobra. Ale przypał.
It was clear that Black Station was occupied by fascists, but Ullman had said he'd wait for me there. I had to risk it.
Who is it? Surrender and you won't get hurt. I swear!
<laughs> What took you so long? Where's Pavel? Did he... All right, later. The situation got worse. Nazis literally flooded the station. You'll have to act alone. Sorry. But if you can shut down their generator, it'll be easier to sneak past the guards. Take this. I will wait for you in the deserted tunnel to Polis.
No i teraz nie wiem, co wymienić, kurde, no ta, ta broń też wydaje się jakaś dobra, no ale... No jednak, no nie wiem, za co ją wymienić. Mogę też przejść. W sumie nie jestem pewien, czy po rurach nie mogę przejść, ale dobra, zaraz się zobaczę. Tutaj, tutaj się nie da cofnąć niestety. Dobra, wymienimy ją raczej za tą. Za, no, za strzelbę to nie wiem. Potem będziemy w sumie w tego, w polis, to, to możemy to wymienić. Dobra, to... To kałacha tego fraj, e, Bourbona możemy sobie wymienić. Choć kałach wydaje się spoko opcją. No, no dobra, już tutaj widziałem puszki i minę. Ale zauważyłem, że też, że możemy wejść tędy go.
How's your family?
They miss their father. Yours?
I don't know. I haven't seen them for weeks. And now we're stuck here.
Yeah.
Who needs all that?
Uh-huh. And who is gonna feed your children, huh? Sturmbannführer, perhaps?
What the life. Maybe get their families and go to Ganza?
You know what happened to those who tried.
Bastards.
No to no, dostaliśmy flesze za usłyszenie tej rozmowy tych dwóch ludzi z oddziału. Dobra, nie wiem, jak to zrobić teraz. Może po prostu zeskoczę tutaj gdzieś na coś. Będzie najlepiej. O, mogę, mogę tutaj zeskoczyć. Pogers. Teraz tutaj.
Hey, who's there?
Mam, mam pierwszą notatkę.
It's kind of noisy.
Dobra, szybko uciekam stąd. Może mnie nie zauważą. Najlepiej by było. Dobra, nie zauważyli mnie, także, także elo. No, co to było? A to, dobra. E, tam w, jeszcze raz wam pokażę tą jedną notatkę. E, I z góry chciałem też przeprosić ty, tych, którzy chcieli to przeczytać, bo w niektórych fragmentach gry dałem kursor na tego. Na notatkę i no niechcący. Także teraz wam dam ostatnie notatki do przeczytania. I no, możecie sobie zatrzymać film, poczytać się, ja lecę dalej.
Well, it was just my imagination after all.
Ale było blisko.
Może go nie znajdą. Dobra, gdzie, gdzie jest ten? Gdzie mam się kierować? Mam kierować się w tę stronę. Przedostać się na stację faszystów. A on wspomniał coś o jakimś generatorze. Dobra, pójdę tędy, zobaczę, co tu jest. Tak mam iść tam na stronę, a przejdę sobie. Chyba nawet słyszę generator.
How's the generator working? Okay, as long as no one touches it.
A, miałem rację.
Damn shaky piece of junk. Put a guard on it.
Dobra, szybko, szybko.
Toha, Kosoy, come here. Watch the generator. And if I catch you playing cards... Hey, what the hell was that?
O shit, dobra. Gdzie jest ten generator? Tu go słyszę, ten generator. Dobra, jest ten generator. Dobra, pójdę tą samą drogą, którą przyszedłem.
Just imagine it.
Tu mamy tą puszkę. Choć przeszedłbym się w tamtą stronę.
Toha, Kosoy, come here. Watch the generator. And if I catch you playing cards, you're dead man.
A, czyli mogłem się zatrzymać, posłuchać jednej tej rozmowy. A dobrze, że udało mi się jednak jakoś cofnąć. Tu mamy apteczkę. To ja się tutaj cofnę jeszcze na chwilę. Wezmę sobie co tego, co tutaj było. Dobra, weźmiemy sobie ten. Nie to, nie to, nie to, tylko to może. Tak, to to. Weźmiemy sobie to i poszukamy, może coś tutaj będzie. Mamy bełty, czy no tak to się nazywało, bełty. Może, mam nadzieję, że on tu nie wejdzie. Sobie przejść koło niego niepostrzeżony. Czekajcie, tu jest ciemnia, tak? Dobra, możemy go załatwić. To nagle się okazuje, że grubasów możemy załatwić po tym, jak no na linię frontu. No nie mogłem ogłosić tego jednego, jak pamiętacie. No, no dobra, no tutaj chyba tutaj są jakieś katakumby. Oczywiście założymy sobie noktowizor i sprawdźmy, czy coś tu jest. Spalimy pajęczynę, żeby nas, nas nie tego. No co tu jest? Co tu jest? Tu mamy jakiś sekretny pokój mamy tutaj. Nic tu znaleźć nie możemy. A, czyli nagra, gra nagradza nas za explore. Poprzez tymi fleszami. Okazało się, że te flesze są dobre. O, tutaj mamy wyjście jakieś.
To na górze łażą, dobra. Spalimy sobie te pajęczyny, bo one ograniczają ruch. Dobra, tędy mamy iść. Jeszcze się tu chwilę porozglądam, może znajdę drugą notatkę. Czekajcie, czy mam dwie notatki już? Nie, mam tą jedną. Dobra, no i w tym, w tym momencie już bym się z wami pożegnał. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Widzimy się w następnym odcinku. Czy to tej serii, czy to innej serii też. No, no i hej.